Nie mogę tego zniszczyć. Tego też nie mogę zniszczyć. Wszystko pozamykane. Co to tu jest? Co to tu tak chodzi? Dum, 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 dum robiło.
Wolniej.
Tutaj dum, dum coś robiło. No robi coś dum, dum takie dziwnego. Jakby, nie wiem, smok? Ogólnie ja chyba trafiłem do miejsca, w którym nie powinienem być. Coś mi się zdaje. Mam takie przeczucia. Czemu miecz wyciągnął? Harpie.
Nieźle.
Okej. Ja chyba tu nie powinienem być, coś mi się naprawdę zdaje. Co to jest? Spodnie szampierza. Spodnie szampierza. Na który poziom? O, na 16. Proszę, proszę. Ja nie sprawdziłem tych rzeczy, które wylutowałem nawet, wiecie? Wtedy.
Cześć, Meteo! Co to za miejscowa jest? Nowy znacznik odkryty został. I zamknięte będzie. Albo i nie. Otwórz, zamknięte. Hehehe. Ciekawe, ja dotarłem w bardzo ciekawe miejsce. Najlepsze to jest to, że ja multum tych. O! You can live your dream! Meteo, dzięki serdeczne za subowanie, dzięki za wsparcie, dzięki za bycie dziabągiem! Witamy! Lubię subów. Bardzo cenny ruch, zrobimy tą misję. Po prostu się przeteleportujemy, wiecie? Bo taki kawał drogi to zasuwać to naprawdę masakra jakaś. O super, tutaj też nie mam. A, wieś stąd. Nie, nie chcę, żebyś mi spoilerował i pisał, co to jest. Nie, dziękuję serdecznie, nie chcę. Wolę sam dojść do tego i ten. Ja po prostu przez moje eksplorowanie i robienie misji pojechałem tam, gdzie nie powinienem pojechać pewnie. I zwiedzam to, czego nie powinienem zwiedzać. Po prostu taki ładny, to a, pojadę, zobaczę. No i pojechałem. No super, bandyta.
No. No.
Nigdy się nie nauczycie.
Ała! Odbije? Ja. Oswobodzona wioska! Czy tartak?
Nie jesteś z Nilfgaardu, prawda? Jupi! Wiedźmin zabił potwora! Widziałeś białego wieloryba?
Ja nie mam żadnego setu, nie noszę żadnego setu aktualnie. Muszę ten set zrobić w końcu, ale no wiadomo.
Walczyłeś kiedyś ze smokiem?
Moje granie to jest tak, że ja gram sobie, gram i zamiast robić to, co powinienem robić, to jeżdżę jak głupek.
Dalej.
<laughs> Meteo! Meteo, dzięki serdeczne za donację.
Dłużej na wyspach zostać.
Dziękuję serdecznie za wsparcie. Sub to za mało. <laughs> Jeja, dzięki, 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 dzięki. Tu sobie sprzedamy jeszcze rzeczy, bo mamy co nieco.
Witaj, chcesz coś kupić?
Pokaż mi swoje towary.
Proszę, mapy ma! Uuu. To najpierw posprzedajemy to. Waleński. Ja nie lubię toporów. Ja nie jestem... Kupiliśmy wszystko to, co dało się. I mu sprzedamy wszystko, co mamy po prostu i tyle. Czyli to, co wydałem, to już odzyskałem. Ciekawe, co? Okej. No nie mam kowala tutaj.
Pokaż mi swoje towary.
Cholera jasna. Nie mam kowala. To jest problem.
Bywaj.
Podejdź bliżej, nieznajomy.
Okej, gdzie są te mapy? Przewodnik po Ard Skellig. Przeczytanie przewodnika odblokuje niektóre punkty szybkiej podróży. Super. Po An Skellig, po Panforoe, Hindersfall, Undvik i przewodnik po Spikeroog. Okej. O, proszę bardzo. Jest ten. Nawet. Muszę ręcznie naprawić niestety. Tutaj droga jakaś idzie i z tego co... O, proszę. Kupiłem mapę, a i tak tutaj sobie jeszcze kupiłem ten. Odblokowałem. Tak, wyświetlają się resuby jako normalne teraz aktualnie, z tego co pamiętam.
Oj, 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 oj. Ale niebo. Nie tutaj, płotka, do cholery, tu jest droga.
Wolniej.
Widzisz drogę? Płotka?
No już, już.
Droga. Jedziemy drogą. O. Tą ścieżką koźlą właściwie, by można powiedzieć. Ale to wygląda ładnie.
Jedź, Płotka.
Proszę, co znalazłem. No nie. I kto mówi, że zwiedzanie i podróżowanie nie opłaca się? Patrzcie. Patrzcie, co znalazłem. Punkt mocy.
Miejsce mocy. Mogę z niego zaczerpnąć. Dalej.
No tą ścieżką jedź. Jedź, płotka, z tą ścieżką, tak.
Wolniej.
Normalnie, aż normalnie mam chęć tak jechać po prostu. O. Tak, tu, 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 tu.
Zaraz zasnę.
Nie wiem, dla mnie to jest strasznie klimatyczne.
Uwe, już starczy.
Czekajcie, czekajcie. Ten jest naprawdę śmieszny. Czym się różni Nilfgaardczyk od utopca?
No, czym?
Utopce potrafią pływać! <laughs>
Mhm, jeszcze jeden taki suchar i pójdziesz pływać z nimi.
<laughs>
Obiłeś Lugosowi paszczenkę, a teraz tak bez strachu się przechadzasz.
Odpocznij.
O, insane.
Witaj, podróżniku.
Witaj.
Odzyskałem skradziony róg i zabiłem złodziei.
Szkoda ich, to nie byli źli ludzie.
Nie dali mi wyboru. Co z nagrodą?
Bierz i następnym razem zapoluj na potwory.
Tors był chyba nieświeży.
Nie, Hairworks mam włączone, co wy?
A, patrz pod nogi!
Człowiek stale potrzebuje trosk. Tak jak okręt potrzebuje balastu, by płynąć prosto i równo.
Co my mamy na tablicy? Modlitwa za umarłych. Ludzie klanu Drummond. Drakar Learsa, zwanego Lisem, został zatopiony u wybrzeży Nilfgaardu. Okej. Owce na naszej wyspie poczęły zdychać, pewnikiem to sprawka klanu Dimun. Niech przeklną ich bogowie. Kto nie chce stada stracić, niechaj kupi u niej mieszankę ziół i owcom swę ją skarmi. Obława. Lydor z Loften, który obraził naszego jarla, został schwytany. W trakcie obławy szczególnie odwagą wykazał się młody Runar. Nagrodę będzie mógł trzymać Lydara za włosy, kiedy jarl będzie podrzynał mu gardło. Niezłe. Mój 14-letni syn Wolbark nie wrócił do domu od 10 dni. Boję się, że wbrew mojemu zakazowi zaciągnął się na wyprawę przeciw czarnym. Jeżeli ktoś wie, co z nim dzieje, Matko Boska, niech mi da znać. Ulf. Do golenia owiec się najmę. Wiadomość od Rady Starszych. Wojna Nordlingów z czarnymi jest coraz krwawsza. Dla synów i córów wysp to dobra wiadomość. Niech się powyżynają w pień. Rada uzna, że nasz klan nie poprze żadnej ze stron, ale wyprawy powinny być kierowane głównie w stronę południową, ku brzegom Nilfgaardu. Ciekawe.
Zaraz zasnę.
No i znając moje zapędy, zaraz gdzieś indziej ruszę, cholera jasna. Zadania może jakieś zrobię, co? Mistrz płatnerstwa. O! O! Czekajcie, gdzie ja mam pobiec? Tutaj w dół. Żeby znaleźć ten... U wybrzeży. Wybrzeżu. Tak, jesteśmy neutralni, ale grabimy czarnych. <laughs> O! To jest port cały. Tu budują drakary.
Dziewczyn we wsi nie dotykaj, bo...
Ten siwy! Masz piątała?
Branka.
Słucham cię, wędrowcze.
Wyginam śmiało ciało. Ten się w małpę zamieniał. Następny małpkolud. Ten się odlewa tutaj, widzę. Ech. Gdzie ten quest jest tamten? O Jezu, tutaj na tych wyspach wszystko coś jest, tak? Tu. Ta gra jest, to jest zła gra. To jest, moi drodzy, to jest bardzo zła gra. Wiedźmin to jest bardzo zła gra. Ma tu jest, daje za dużo gry w sobie. Ma za dużo. Jest za dużo grania. To nie jest gra na 6 godzin. To nie jest Call of Duty. Cholera, nie wiem, gdzie mam iść! Gdzie mam iść? Czekajcie. Czyjeś narzędzia kowalskie. Tak jak tam, w tamtym kierunku, tak? To tutaj gdzieś mam się udać, tak? Tu, o tutaj, o. Dobrze. W tamtym kierunku, czyli na lewo. Tutaj, o, tu. To jest dosłownie, to jest ilość gry w grze i tutaj po prostu ta ilość gry w grze jest niesamowita. Za 120-130 zł otrzymujemy po prostu tyle gry, że szok, po prostu szok. Ja nie chcę fabuły cisnąć aktualnie, ja chcę się pobawić grą. Gra nie polega tylko fabuła, fabuła, fabuła. Główna fabuła, o to mi chodzi. Ja chcę grą się troszeczkę pobawić, a nie. Lubisz ciepełko, co nie lubisz, misiu.
Misio trudny do pokonania nie jest ogólnie, żeby było śmieszniej. Co tutaj jest? To jest jakaś jaskinia. Hop. O ja pitole. O ja pitole. Zapisz... Nie. Zapisz grę. Kota trzeba wypić. Gdzie jest kot? Gdzie jest kot? Gdzie jest mój ulepszony kot? To jest ulepszony kot. Oj, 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 oj. Aaaa! Tutaj... Nie wiem, iść tutaj na dół? Whee! Gdzie ja jestem? Gdzie jestem? Gdzie ja kurde jestem? O, tu ktoś leży. Co to za... Leczka do praktyk magicznych, super. O, patrzcie. Aaaa! Gdzie ja trafiłem teraz? To jest pytanie. Gdzie ja cholera jestem? W jakiejś jaskini zajebistej. Naprawdę zajebistej jakiejś jaskini jestem. Co to jest tutaj? Czemu to się błyszczy?
Na górę już nie wejdę. Tam. Stamtąd, skąd przyszedłem, już nie wejdę. Tam jest jakiś dół. Wejście. O, tu następny trup leży. Co to jest? Następna laleczka do praktyk magicznych. Ktoś tu się bawi tymi laleczkami, widzę, jak pogięty. O.